Cześć, witam was w kolejnym odcinku losowego grania. Dobra, to już tego sobie to oszczędzę.
Super Wooden G.
No i przewinęło się. I w to będziemy właśnie grać. Jest to gierka, którą kupiłem jakimś czas temu. Zagrałem w nią może z pół godziny, może mniej. I jakoś mnie tak nie urzekła. Leżała sobie pewnie z rok czy pół roku, coś takiego, dłuższy czas. Aż ostatnio do niej wróciłem i mnie wciągnęła na całego. Jestem już prawie pod koniec. Mam dość sporą kolekcję aut, 22 auta, część wygrana, część kupiona. I dzisiaj spróbujemy sobie przelecieć kilka rodzajów wyścigów. Mamy tutaj 4 typy wyścigów. Weekendowe, WGP Championships, Endurance i Rally. Rajdy to jest coś, co najbardziej lubię w tej grze i ogólnie w wyścigach samochodowych. I mamy tutaj do rozegrania takie trudniejsze. Każdy wyścig ma ograniczenie, ile auto może mieć maksymalnie tam PP, to są jakieś takie punkty mocy, nie wiem, co dokładnie to oznacza. I tutaj mam wybrane najlepsze auto, jakie mogę wybrać tutaj, co mam, to jest Minion, czyli Mini Cooper. Auta tu mają poprzerabiane nazwy, nie są oficjalne, ale po wyglądzie auta bardzo łatwo się domyślić, co to tak właściwie jest.
Medium left, medium right. Easy right.
Myślałem, czy by tej gierki nie nagrać w formie tak jak było Maluch Racer, takiego show,
Danger from the right. Easy left.
ale na razie ewentualnie pomyślę nad dwójką w tej kwestii, bo jest jeszcze druga część tej gry.
Medium left. Easy left.
Ale najpierw chciałem przejść jedynkę.
Danger from the left. Hard left. Medium right.
Zobaczymy, jak mi to pójdzie, jak będę próbował gadać w trakcie, bo grałem w tą grę tylko w pełnym skupieniu, a i wtedy nie zawsze było łatwo.
Easy right. Easy left.
Ogólnie coś, co jest zabawne w tej grze, to jest to, że tutaj wszystkie auta driftują.
Easy right. Danger.
Tu nie ma czegoś takiego jak napęd na przód, napęd na tył, napęd na cztery. Tu wszystko driftuje, bardziej lub mniej po prostu i ma różną siłę, różne przyspieszenia.
Medium right. Medium right. Easy left.
Dość prosty mechanizm,
Danger from the right. Hard left.
pozwalający się po prostu bawić taką grą, nie symulatorem, po prostu takimi wyścigami dla zabawy.
Hard right.
Oj, to chyba można skrócić, ale ta trawa bardzo, bardzo spowalnia i to na pewno nie jest opłacalne, żeby tamtędy jechać.
Danger. Very long left. Easy left. Medium left. Easy right.
Czy ja coś zasłaniam kamerką?
Danger from the right.
Nie mam pojęcia, muszę to sprawdzić.
Easy left. Easy right.
Byle teraz, a nie na... A, jest git.
Finish.
Dobra, jaki mam czas? 1:16, tragiczne, trzecie miejsce, to ledwo, ledwo. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Zobaczymy, czy będzie różnica. Tylko teraz spróbuję może nie gadać w trakcie. Ale i tak tego typu wyścigi warto do końca dociągnąć, bo zawsze jakiś pieniądz wpada i na kolejne auta jest.
Danger. Very long left.
Easy left. Medium left. Easy right. Danger from the right. Easy left. Easy right. Finish.
No, na styk drugie miejsce. Dobra, razie sobie pewnie odpuszczę, to muszę jakoś tak, chociaż 3 sekundy, 4 sekundy urwać. Nie wiem, czy ja to jestem tak w stanie tym autem urwać, czy nie muszę poszukać jakiegoś innego. Bo tu są różne narodowości samochodów i w każdym mamy różne przedziały tych PP i tego wszystkiego. I trzeba czasami poszukać, a czasami trzeba po prostu pomęczyć ten wyścig dość długo, nim się coś uda. Dobra, rajdy mielibyśmy już odfajkowane, jeśli chodzi o prezentację. To 40 jeszcze miejsce na PP. Pytanie, czy są takie w ogóle rajdówki? Ogólnie sklepy wyglądają tak, że mamy właśnie tutaj na przykład takie. I żeby pojechać na rajdach, musimy mieć w nazwie Rally. I tu mamy jakby 300, 234, więc to jest coś, czym powinienem tamto przejechać bez problemu. Tylko trzeba wydać 10 tysięcy. A 10 tysięcy to jest za dużo w tym momencie, bo ja trzymam to na autka z najwyższej klasy, które są o tutaj, takie super samochody do jeżdżenia w kółko. <laughs> Tylko że ich jest trochę i nie wiem, który wybrać, więc na razie się nie pcham w te wyścigi. I co my tu mamy dalej? Mamy jeszcze Endurance. To są wyścigi na zamęczenie. Tutaj jest na przykład w tym chyba 12-godzinnym jest 14 okrążeń po minucie, gdzie po prostu w połowie zaczynamy się już przyzwyczajać jeździć na pamięć, a później już zaczyna się znużenie, zmęczenie i zaczyna się robić głupie błędy. I w tych będzie to jeszcze gorzej. <laughs> I na razie ich nie jechałem, bo tu trzeba te auta najszybsze kupić, bo nie ma co tu startować czymś poniżej 500, jak są po prostu auta porobione na 500 pp. Championship. Tutaj możemy coś pojechać. Summer Cupa 280 pp. Muszę znaleźć auto, które bym miał tyle. Ten mi się podoba. Nie wiem, czy będzie dobry, ale on mi się podoba wizualnie, to nim sobie pojadę. Przy niektórych wyścigach dostaje też się w nagrodę auto za pierwsze miejsce, tylko że nie jest to nigdzie wypisane i czasami można sobie kupić niechcący już wcześniej to auto i marnuje się nagroda, bo już się nie dostaje. No. Przy wyścigach jest tam w opiniach na Steamie dużo wspominane, że są troszkę lipne, bo boty jeżdżą po sznurku. To jest prawda, one jeżdżą po sznurku. Jak zaczniemy ich spychać, to po prostu chcąc wrócić na swój sznurek, będą nas też spychać, co się może przez chwilę wydawać, że z nami walczą. Ogólnie popłaca nawet w miarę taktyka na skupienie, ale chodzi mi o to, że można faktycznie się rozpychać, trochę jeździć jak we jakimś flataucie. Tylko trzeba pomyśleć i wypchnąć ich rozważnie, czyli ich wypchnąć, a nie rozpychać się bezmyślnie i przewalić wyścig już na starcie, tak żeby nie było, że nie opłaca się go kontynuować.
No przy niektórych wyścigach już spędziłem sporo czasu restartując je w kółko. Aż w końcu je wygram. Początkowo było łatwo, ale z biegiem czasu gra staje się troszeczkę trudniejsza. Albo miałem gorzej dopasowane auto? Trudno powiedzieć. Dobra, oj, oj właśnie, teraz mnie trochę tak gość wypchnął przez to, że się w niego wywaliłem. Jedzie tym samym. Ogólnie boty jakby w zależności od tego, które mają miejsce zająć, nie wciskają gazu do dechy i na prostej można dużo wygrywać po prostu. Znaczy na prostej się dużo przewagi zdobywa. A na zakrętach w moim przypadku akurat traci. Za bardzo ściąłem, a tu się zwalnia na tym. A i tu będzie ciężko coś ugrać. Mam jeszcze dwa okrążenia. A jestem w połowie, a ten pierwszy zawsze nie dość, że jest najszybszy, to jeszcze... Ojejku, za szeroko. A tu zawsze na tego drifta trzeba trochę miejsca zostawiać i lepiej jechać wąsko. Pierwszy jest nie dość, że najszybszy, to jeszcze jak jest, zaczyna się walczyć z przeciwnikami zamiast pędzić, to on po prostu się oddala, bo jemu nikt nie przeszkadza. On jest pierwszy i on sobie po prostu odjeżdża, więc jak się za długo powalczy, to jest lipa. Przesądza się o swoim miejscu. No, ta gra zdecydowanie jest do takiego pomysłu nagrywania jak Maluch Racer, że nagrywam wyścig, później dogrywam jakiś śmieszny komentarz, bo <laughs> jak ja próbuję coś gawędzić w trakcie, to ja nie nagrywam już tyle co dawniej, żeby móc się jednocześnie skupić na grze. Czyli pewnie jakbym trochę poćwiczył, to by poszło. Żeby się skupić na grze i jednocześnie jak najlepiej jechać. No. Trzeba zerkać na minimapę, bo nie da się tak jechać po prostu. Bo tu na wszystkim oprócz rajdów zakręty są sygnalizowane tym, że no na mapie są jakieś tam te drogowskazy, ale są tylko wykrzykniki. I one są w takim jakimś odstępie czasowym, że to ja nigdy nie ogarniam, ile tak naprawdę do tego zakrętu mi zostało. O, to autko dość mocno driftuje. Ojejku. Źle się do tego zakrętu złożyłem. I sporo na tym straciłem. Jestem trzeci, a to już ostatnie było okrążenie. No nic, pojedziemy. Może się na tych kolejnych uda jakieś pierwsze miejsce zdobyć. W co wątpię. Ale nie muszę być pierwszy. Hich. Gdzieś tam sobie to W niedzielny wieczór jakiś ogarnę. Powtarzając znowu pół godziny. Różne warunki pogodowe. I przy tych wyścigach na przetrwanie, których raczej nie będę na odcinku odpalał chyba żeby odpalić, kupić to najlepsze autko i spróbować. O, kuszące w sumie. Tam w trakcie wyścigu pomiędzy okrążeniami zmienia się pogoda, zmienia się światło, pora dnia, więc jest bardzo ciekawie to rozwiązane. Nie wiem, czy ten deszcz jakoś wpływa na przyczepność, ale na pewno wpływa na widoczność i to jest... Ojejku. Za szeroko szedłem. No i pioruny też potrafią troszeczkę rozproszyć. Aj, zawadziłem tylnymi kołami o pobocze, które bardzo spowalnia. Lepiej już troszeczkę za bardzo zarzucić i w ten sposób przyhamować, niż wjechać na pobocze, bo to hamuje jeszcze bardziej. Ojejku. Dobra, w lewo zakręt, przesadziłem. Tu będzie nawrotka. Za szeroko. Już im zajadę drogę, to mnie pchną. Zawsze to jakiś lepszy start. No i teraz na prostej troszeczkę nadrobię. Ale nie do pierwszego niestety, bo pierwszego, żeby wyprzedzić, trzeba na zakrętach nadrabiać. Oj, zmaściłem, za późno zareagowałem. I mi zrobili... Jakby nie ten deszcz, to trasa by była całkiem prosta. Czwarte miejsce. Ogólnie, jak już jest wykrzyknik, to już trzeba wiedzieć, w którą stronę jest zakręt i obserwować wewnętrzną krawędź drogi. A mimo to można wypaść. Dość prosto, jak się gazu nie odpuści na niektórych zakrętach, na których pasowałoby to zrobić. Pod obrotami mam wytrzymałość auta, bo auto może wybuchnąć i wtedy mamy skończony wyścig. Więc z tym zderzaniem się trzeba też troszeczkę uważać. A mi błysło w takim momencie, że nie wiedziałem, czy już skręcać, czy nie. Oj, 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 wyniosło w krzoki.
Dobra, długa prosta. Czy tutaj... Może ja na to trzecie miejsce będę po prostu walczył, bo wcześnie. Nie chcę później nie wiadomo ile kombinować z montażem, żeby zrobić z tego coś treściwego, jak ja będę powtarzał po kilkanaście razy. A wiem, że ja po prostu muszę się całkowicie na grze skupić, żeby nie robić głupich błędów. Zawsze jak tak mówię, to później nagle mi się udaje w miarę lepiej jechać i zaprzeczam sobie. No i ten zakręt się teraz udało bez odpuszczenia. A jejku, za późno. Dobra, uderzyłem go, spowolniłem. Mogę walczyć o trzecie miejsce z powrotem. To jest trzecie okrążenie, więc już trzecie jest maksymalnie tym, które mogę osiągnąć. Może przeciwnicy jadą po sznurku, to tu nie ma szans, że on gdzieś tam wypadnie, któryś z przodu. Nie ma takich losowych. Oj, ale ja mogę wypaść. No właśnie. Teraz muszę walczyć o to trzecie. Oj, chyba już nie będzie nawet trzeciego, będzie trzeba to zrestartować. Nie, ale wstyd. Jeszcze się kurzę. Ta. Wyjechałem na trawę, to już koniec. O, ten zakręt mi pięknie wyszedł. Jak widać, dużo nadrobiłem. Muszę się uwolnić, bo on spowalnia, jak mnie tak przepycha. Jestem drugi, więc już na pierwszym okrążeniu jestem w miarę dobrze ustawiony. Tylko teraz tego nie zepsuć jakoś głupio. Co bywa trudne, jak się chce jak najszybciej jechać. Moja standardowy powód stracenia pozycji. Panikuję co do tego, kiedy się zakręt zaczyna i za wcześnie zaczynam manewrować. Albo za późno. No i teraz będę się przepychał, nie muszę teraz na spokojnie to rozegrać, bo jak znowu będę próbował za wszelką cenę być jak najszybciej, żeby go wyprzedzić, to tak naprawdę popełnię błąd i on mi odjedzie, a nie zbliżę się do niego.
No właśnie, przesadziłem. Fajnie, bo można się w niego wbić i go wywalić, ale nie trafiłem. I sam wypadłem. Teraz muszę ciasno zakręty pokonywać do końca. Dobra! <laughs> Wywalony z trasy. To jest właśnie taktyka dość trudna, ryzykowna i trudna do wykonania. W sposób świadomy, ale przypadkowo się czasami udaje. I teraz tylko nie zrobić jakiejś głupoty do końca wyścigu. No i mamy pierwsze miejsce. No, jest trzecie, pierwsze. Zobaczymy, co będzie na kolejnym. Ach, mnie coś w krzyżu zabolało i tam przed ostatnim zakręcie się skrzywiłem. 3 punkty przewagi ma. Chyba nie mam szans być pierwszy. No nic, jedziemy. Przynajmniej ładna pogoda, a moje auto już brudne. <laughs> Jejku, już wiem, co to za trasa, już tyle razy na niej powtarzałem wyścig. A teraz ten zakręt zawsze przeważnie. O, tym autem nawet idzie. W większości aut ten zakręt pokonuje dużo wolniej niż boty, więc to, że tutaj na nim zyskałem, to jestem zaskoczony. Autko mi chyba pasuje do tego, w jaki sposób się do niego składałem. Ejku, zmaściłem, zamyśliłem się. Zapomniałem być skupionym na tym, jaki jest kształt trasy. Zobaczymy, czy drugi raz też to pójdzie tak korzystnie. No, w miarę, na styk. Można jechać szeroko, ale trzeba wtedy bardzo dużo wcześniej złożyć się do zakrętu. Najlepiej jechać środkiem i obserwować ten. Choć jak już dobrze wiemy, jak lecą zakręty, to jadąc ciasno największą prędkość uzyskamy, ale... Znaczy no, największą przewagę. Kurczę, to gania mnie. Za ostro skręcam chyba tutaj.
A wepchnął mi się na środek i nie mam go teraz jak... No tylko wyprzedzić nie mam jak. Najgorzej jak jest po wewnętrzny zakrętu. Bo nie ma jak się ojejku, wcisnąć. Ale jest jak spaprać sprawę. Nie no. Już go nie wyprzedzę. Chociaż mogłem jeszcze próbować go wypchnąć na tym zakręcie. No nic, już zrestartowałem to. Pojadę od nowa. Co ciekawe, w tych samochodach, jak się nawet powtarza wyścig, to to, co się już przejechało, zostaje w przebiegu. To jest bardzo fajna sprawa. Ja lubię takie pierdoły w grach jak wyścigowych, jak zapisywanie się przebiegu i tego typu rzeczy. A w dwójce jest nawet potrzeba zmiany oleju. Co to już jest w ogóle ekstra. Ojejku, błąd za błędem, ale w miarę się udaje to prędkość przynajmniej zachować i nie dogonili mnie. Dobra, wygrana. I co mi to da? Drugie miejsce czy pierwsze? Pewnie drugie. To były 3 punkty różnicy. No, punkta brakło. Nawet dwóch tak naprawdę, bo zawsze jak mam tyle samo punktów, to mnie wali dalej. No nic. Nie dostaniemy ewentualnego prezentu. <laughs> I weekend. Weekend to są takie wyścigi różne. Mamy wyścigi tych samych samochodów, albo dwóch różnych, takie jakby taka rywalizacja marek. Są jakieś maluszków, jakichś takich tych różnych takich samochodzików, dziwne wyścigi. Kurczę, kusi kupić tego 500. Co to jest w ogóle za auto tu mam mieć? Cinder Balvino. Czy ja to mam? Bym pokazał też, jak wyglądają takie śmieszne wyścigi, bo tu jest troszeczkę tych takich wyścigów mikrosów. Cinder Balvino, to jakiś Niemiec mały. O, to tego wyścigów też tam mamy, autobusików. Ojejku, to ma power 0. To jest jeszcze śmieszniejsze niż ten. Dobra, spróbujmy. Jeszcze śmieszniejsze niż te autobusiki, bo autobusiki mają power, coś tam więcej. Wait, what? Ile to kosztowało? Gdzie jest moje 40 tysięcy? Czy ja zrobiłem najgłupszą rzecz, jaką mogłem zrobić? Naprawdę?
38 tysięcy na to gówno wydałem. A to 150 tysięcy kosztuje. Toż to ja teraz będę znowu się męczył w tych wyścigach, powtarzając je, żeby zarobić na to auto, co ma 500 pp. <laughs> Jejku, myślałem, że to jest takie o, dla jaj się to kupuje tak z jakiegoś 5000, a tutaj mi wywaliło. No to tu, żeby to pojechać, trzeba... Ja nie mogę. Jakie gówno. To są takie jakieś rarytasy już te wyścigi, których się po prostu nie robi. Tylko się powinno pewnie te GP, te Championship jechać. A te są dla zabawy, żeby po prostu grę maksować. <laughs> Jak to wygląda, takie żuczki. Ej, ale jedzie to. Driftuje. Ile mamy max? V-max? Setkę to jedzie. Nawet, nawet. Takie małe, ale ciężko jest znaleźć miejsce, żeby wyprzedzić. Ale ile jest czasu na zastanowienie się w zakrętach? O, ale knitek i tak potrafi wypaść. Zrestartuję to. 3 okrążenia, mogę nie wyrobić się. Dobra. Drugie <laughs> 600 metrów przejechałem. Drugie i ostatnie okrążenie. Drugie i ostatnie podejście. O. Jazda tymi monoklasami jest najtrudniejsza, bo trzeba już wykazać się, już nie ma się zapasu w samochodzie, tylko trzeba się wykazać umiejętnością. Ja przeważnie mi tych umiejętności brakuje. Na zakrętach nie zyskuję na tyle prędkości, żeby tego pierwszego dogonić. Zwłaszcza, że początkowo trzeba się jeszcze z tą resztą poprzepychać, bo się zawsze z końca startuje. Dobra, ostatnie okrążenie. Aha, czyli już mam drugie miejsce. Wydałem 38 tysięcy, by przejechać się takimi żuczkami w kółko i zarobić. Tu, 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 tu. A, to są 3 wyścigi. No chyba 3 było tam. A, żem się wpakował. <laughs> Zamiast pokazać najciekawsze, jakieś najszybsze samochody, które nie wiem, czy driftują, czy nie, czy jak to wygląda, to ja jakimiś żuczkami jeżdżę. Mikrusami. Tu powinien być dźwięk jakiś elektryka przy tych samochodzikach. Taka wkrętarka. Jejku, prędkość tego auta sprawia, że mi się chce ziewać. No i się chyba zachmurzyło za oknem, więc się tak złożyło.
A, dwa były wyścigi, no dobra. O dwa za dużo. Dobra, mam 46 tysięcy. Czy jeszcze jest coś tu ciekawego? Chyba nie. Tak mniej więcej przekrojowo wszystko pokazałem. Wszystko sobie popróbowałem. Nawet to, czego, jak się okazało, próbować nie chciałem. 75 tysięcy. 68. 68 to ma full, to tutaj tam prawie całe. Poszukajmy na koniec jeszcze jakiegoś auta najlepszego. Ten ma tutaj, ten jest 100 tysięcy. Też ma 500, ale ma powera mniej. I 60 tysięcy równe. Szybciej bym na niego zarobił. SOP, czyli nie wiem, co to tutaj jest. Dobra. Te w ogóle mają tak dziwnie, bo mają ciut mniej. Dlaczego? Nie wiem. Ale mają też powera mniej, więc już bym Herkulesa wolał, on 100 tysięcy. Ale on ma ponad. A czyli to ogólnie jest lipa w tym, jeśli chodzi o te wyścigi. Japońce, jak tutaj. GT 400. 80 tysięcy najtańszy. Powera ma prawie full. I to jest jeden aż taki. Co my tu mamy jeszcze? Tutaj to w ogóle nie ma. Tu jest, to jest najszybsze. To już w ogóle odpada, bo tutaj jest power, dwie kratki prawie brakuje. I też mnie nie stać. <laughs> Brytyjczyki. 22 tysiące jakiś rally tu mi został. Tu też jest tylko jeden Dalton Evo. 60 tysięcy, najtańszy chyba. Powera w miarę, resztę trochę mało. No i dużo tego jest. Nie wiem, co będę chciał wybrać ostatecznie. Jeszcze na koniec może w statystyki wejdę. Cars 25%, time played 10 godzin. 42 wygrane. <laughs> 4 razy zniszczyłem auto, 68% gwiazdek zdobytych. Reputation 3,56. Nie wiem, jak się to zdobywa, jak to działa. Jeszcze 30 km będę miał kolejnego achievementa na Steamie, na 1000 km, a ostatni achievement jest na 5000 km, także no trzeba by trochę pograć i chyba nie będę miał jednak 100%, tak planowałem. <laughs> 100% osiągnięć na Steam, bo tych 5000 km to mi się nie chce robić, chyba że na tych autach z 500 pp na tych długich wyścigach to będzie jakoś szybko lecieć, no bo tam prędkość ma do 300 przekraczać nawet, bo jest achievement, żeby 300 przekroczyć, więc tam może szybko przebieg rosnąć. Mało zakrętów, duża prędkość, dużo prostych, więc zobaczymy. No, a w tym odcinku to by było na tyle w ramach losowego grania, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, cześć!